Przytoczyć te motywy zawarte w samym przewodniku. Tak pisał ksiądz Szydzik. Mój Jezu miłosierdzia, z powodu obecnej wojny okropnej wszechświatowej buduję na uczczenie poległych i, i w polu walczących braci naszych rodziców i żon, a mianowicie ku większej chwale Bożej Kalwarię we Wielu. I małżonce jego z Rowaników Annie. Ci bowiem darowali całą górę pod Kalwarię. Dalej dziękuję kochanemu przyjacielowi, księdzu Kowalkowskiemu z Rytla, który pobożnym sercem ułożył dla usług nabożeństwa kalwaryjskiego. Dziękuję też wszystkim żołnierzom w wojnie będącym, którzy mi często z pola bitwy przesyłali, oszczędzając swoje zasługi. Oby nastąpił pokój, a oni do domu wrócili i jeszcze często obchodzili tutejszą Kalwarię. Za dobrodziejów Kalwarii będą się odbywały corocznie. Postanowiłem, nie wiem, czy to nam dużo, za dużo czasu nie zajmie, ale yy, przygotowałem Państwu zdjęcia poszczególnych kapliczek, o której jedno zdanie. Kompozycji rzeźbiarskich Święte Schody i Ambon. Opisując te, tą, te kaplice, skorzystałem z tej oto książeczki. Zbudowana została w tysiąc dziewięćset piętnastym roku na terenie przykościelnego cmentarza. W apsydzie znajduje się neobarokowy ołtarz z rzeźbą Chrystusa wykonaną przez Mejera. Mateusza, lew, symbol świętego Marka, wół nad Jeziorem Ciepłym, u podnóża Białej Góry obok Świętych Schodów. Szósty. Święte Schody. Zbudowane z cegły i z drewna w tysiąc dziewięćset szesnastym roku, uzyskał imprimatur biskupa chełmińskiego Augustyna Rosentretera. Druk książka ukazała się w nakładzie osiem tysięcy egzemplarzy w czerwcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku formatu siedem na dwanaście centymetrów w czarnej, niebieskiej lub czerwonej płóciennej sztyli.
Wracając jeszcze na moment do Wiela, do księdza Wryczy i w ogóle do, do tej wioski, chcę powiedzieć, że to jest no, taka wylęgarnia, no, niesamowita ziemia, niesamowity zakątek Kaszub, który wydał wiele, wiele, wiele słynnych y, y, poetów, pisarzy, muzyków, y, księży. Tym czołowym jest właśnie urodzony we Wielu Hieronim Derzowski, który napisał o panu Witku, co to z Osecy do Pecka jechał, autor hymnu kaszubskiego. Będąc jutro we Wielu, będziemy pod jego pomnikiem, pod pomnikiem Witka Rogali, będziemy na cmentarzu, złożymy tam kwiaty również na grobie księdza Fetkiego. Ten to Wrycza, ten to wojownik, ten to podpułkownik Wojska Polskiego, był także mecenasem sztuki. Był on opiekunem Teodora Plińskiego, absolwenta, on mu ufundował stypendium absolwenta Akademii Sztuk Plastycznych, rzeźbiarza w Krakowie.